I brawa, brawa, brawa! Tutaj kibice. Posłuchajcie, wszyscy ci, co brali udział, przybijają sobie piąteczki w podziękowaniu. Każdy z każdym. Możecie się wymienić imionami od razu. To jest Majka, Marysia, Krzysiek, Zdzisiek. Zapraszamy tam za jakiś czas, około piętnaście minut. Po drodze może będzie niespodzianka. W każdym bądź razie za piętnaście